O, witajcie zdobrzyści, <laughs> witajcie niedualni przyjaciele. Jestem w mieście królów. <laughs> To jest miasto królów polskich zresztą. I tak sobie pomyślałem, że może wrócę do takiej tradycji nagrywania takich spontanicznych, krótkich setów z różnych fajnych miejsc. Jak pomyślał, tak i zrobił, prawda? Tak to było w moim przypadku. Ja jechałem w stronę rynku i tak sobie pomyślałem, że a usiądę sobie <laughs> gdzieś na osiedlu oficerskim na przykład, albo, albo gdzieś na plantach, albo tu, w tym parku, w którym jestem w tej chwili, żeby pobyć przez chwilę w swoim centrum, w którym jest spokój. Nie? To milion ludzi się pałęta gdzieś wokół mnie. Są różne wydarzenia, nie? Przeróżne. Jedne szczęśliwe, inne nieszczęśliwe. Też takie bywają. Na pewno <laughs> coś się, na pewno coś się dzieje wokół mnie. Ale ja się mogę zatrzymać na chwilę i doświadczyć tego, że tu, gdzie ja jestem, jest centrum. Wszystkie sygnały docierają z różnych stron właśnie do mnie. <laughs> Cały świat się uparł, żeby coś mi zakomunikować, że coś jedzie, ktoś trąbi, ktoś gada, ktoś grucha, jak jest gołębiem. A ja mogę to wszystko mieć w pompie. <laughs> Ja mogę po prostu sobie być w moim własnym centrum, które nie musi być w żadnym, na żadnym rynku, w żadnym jakimś turystycznie obleganym miejscu. Centrum świata może być zupełnie, zupełnie... To jest przywilej kuli. Kula ziemska ma ta, ta, tą właściwość, że gdziekolwiek nie wymyślisz sobie, że jest centrum, to może być centrum. Żadne miejsce nie jest uprzywilejowane tak naprawdę. I możesz zobaczyć, że to samo się dzieje w tobie. Różne rzeczy mogą przyciągać twoją uwagę, nie? Jak są gdzieś jakieś straszne myśli, to wydaje się, że tam się najwięcej dzieje, tam jest centrum wydarzeń, trzeba koniecznie tam <laughs> zmierzać. No ja pytam się, po kiego diabła? Może właśnie jak tam się dużo dzieje gdzieś w jakimś miejscu, to trzeba tego miejsca właśnie unikać. Może trzeba pójść w takie miejsce, gdzie jest zielono, przyjemnie, cicho.
I powiedzieć, a tu jest moje centrum teraz. Gdzieś tam na obrzeżach mojego mózgu, na obrzeżach mojego umysłu, w różnych miejscach mojego ciała się dzieją różne rzeczy, ale ja mogę być w jakiejś wewnętrznej świątyni, gdzie jest <laughs> bardzo przyjemnie, gdzie jest bardzo cicho. Nawet jak wokół jest hałas, to w moim centrum może być cicho, może być spokojnie, może być radośnie z definicji, nie dlatego, że tam się coś radosnego dzieje, tylko może właśnie dlatego, że się nic nie dzieje, albo że, że to, co się dzieje, jest przeze mnie akceptowane takim, jakie jest. Z miasta królów, dla, z miasta królów polskich oczywiście, dla wszystkich jezdobrzystów świata, Bartosz M. Wrona, namaste.